Dzień dobry, witamy na śniadaniu.
Witajcie przy torku. Mamy osobliwą sytuację, ponieważ przyszliśmy na śniadanie i pan tutaj przyniósł miskę z makaronem, bierze różne sosy i miesza nam to tutaj na naszych oczach. Bardzo ciekawa sprawa, zwłaszcza że oczekujemy na zupę, a to jest tylko makaron z przyprawami. I to jest fokoga, czyli to jest taki rodzaj makaronu z sałatką. Ja sobie wybrałam kurczaka, a Mariusz ma kokobo. I pan tutaj nas obsługuje. <laughs> Myślę, że poprosimy jeszcze o wywar w misce.
Bardzo miłe z jego strony.
Ale jest to niesamowite, że właśnie pan robi nasze jedzenie. <laughs> Pierwszy raz coś takiego mamy.
Doprawiaj, nie?
Tak, doprawia je.
Jest
Cái này đừng có đổ vào nha.
wywar.
No, spoko.
Đừng đổ vào.
Jupi!
Không, có muỗng rồi, có muỗng rồi, có muỗng rồi.
No powiem ci, że obsługa pierwsza liga.
Dobra. Wszystkie ziółka wrzucamy do tego makaronu. No i teraz myślę, że w zależności od tego, na co masz ochotę, czy to ma być zupa z makaronem, czy po prostu makaron do popicia z zupą, robisz co uważasz.
Ja nie.
Ja chcę mieć zupę.
Gdzie jest twój talerz?
No kurde, wiecie co? Pan mnie zrugał.
Không có đổ này.
Dobra, nie. Czyli pan pokazuje, że jednak nie powinno się wlewać do tego wywaru do makaronu, a ja to zrobiłam. Wielkie faux pas. On mówi źle. Zatem nasza nieudana próba znalezienia opon 29-calowych skutkuje tym, że dajemy tutaj chłopakom w serwisie zarobić i wymieniają nam, zamieniają właściwie opony tył, wsadzają na przód. Było pytanie, ile takie ostre koło tutaj mniej więcej kosztuje. Pytałam panią, więc żeby kupić taki rower, trzeba wydać 4,5 bańki, <laughs> czyli jakieś 600-700 złotych.
Tutaj przyszłam do pana, do domu i on tutaj sporządza taki kobierzec z literami chińskimi. Pięknie. I tutaj pan właśnie przyozdabia te kwadraty z papieru. Bardzo ładnie. Pani z taczką kadzidełek, a właściwie patyczków na kadzidła. A tutaj ustawione już są właśnie te badyle. To jest główna ulica, promenada w Da Nang. I tuż przy głównej ulicy suszą się kadzidła. Część dalsza produkcji. Ciao.
Związuję to wszystko. Jak ładnie się rozkłada samo. Tak, jeszcze chwilę jesteśmy w Da Nang.
Ale wyruszamy z tego miasta. I teraz udajemy się na południe.
Tak dla odmiany.
Tak dla odmiany. Mariusz chciał coś zjeść, dlatego zatrzymaliśmy się na jakąś zupę.
Tak, zainteresowało mnie to, co tutaj pan wcina. Wyglądało bardzo apetycznie, więc postanowiłem zamówić dokładnie to samo.
Ile to kosztuje?
20 tysięcy dongów, czyli 3,40.
Góry marmurowe. A tutaj proszę, wszystko dla turystów. Nawet windy powstały, żeby nie trzeba było z buta wchodzić.
Jesteśmy w jakiejś odległości 10 km od Da Nang i pokazuję Wam góry marmurowe. Są to takie chyba 3 czy 4 wielkie wzniesienia, które tutaj górują przy morzu. I góry marmurowe, ponieważ tutaj był wydobywany marmur, ale tutaj są różne takie warsztaty artystyczno-rzemieślnicze, gdzie
Yeah, my friend.
<laughs> Xin chào. <laughs> Gdzie są...
My friend, yeah, la Lip Marble Mountain.
Jest.
Yeah.
I słuchajcie, tutaj robią różne cuda, cudeńka z marmurów, ale uwaga, ten marmur, z tego co wiemy, nie jest sprowadzany stąd, tylko z Chin, ponieważ tutaj już rzekomo te złoża marmuru już są na wyczerpaniu.
Thank you. Như núi đó kìa, they do all gì đó.
Produkcja rzeźby, ja nie mogę, tak głośno.
A oni bez słuchawek jadą. Oj, chyba nie chciał mieć takiej pracy marmurarza, czy nawet nie wiem, jak to odmienić. Jesteśmy tutaj 15 minut, jest tak głośno, głowa po prostu pęka, więc spadamy stąd, strzała.
Rzeźby w Azji Południowo-Wschodniej, tak, to zauważymy taką prawidłowość, że wszystkie zwierzaki mają bardzo wyeksponowane genitalia. Są one zawsze okazałe, można powiedzieć penis stojący. Tak, to prawda. I tutaj mamy właśnie tego dowód.
Bye bye!
Mimo że jestem tuż obok, to naprawdę ciężko mi jest zweryfikować, czy to drzewko to są mandarynki, czy kumkwaty, czyli to, co ostatnio degustowałam i jeden z Was uświadomił nas, że to są kumkwaty, nie wiem. Ale chyba mandarynki, bo jednak trochę duże. Jak na kumkwaty. Nie wiem. Już Wam pokazywaliśmy. Teraz czas na auto pogrzebowe, tak zwany karawan. Ciekawe motywy, bardzo ozdobny. Wszystko oczywiście na aucie, na przyczepie.
Co tu zajadasz, Ola?
Jesteśmy na zupie, bo troszkę się wyziębiliśmy, zaszło już słońce, bo mieliśmy dzisiaj przez długi czas słoneczko. I przyjechaliśmy na zupę. Zupa jest na mięsie z kraba, z takim przezroczystym makaronem, z kawałkami wędliny. Posypane jest to kolendrą i szczypiorkiem. Ja tu dodałam sobie cebulę z papryczką chili w takiej octowej zalewie. I jeszcze dodatkowo właśnie pasty z chili. I naprawdę fantastycznie rozgrzewa, to trzeba przyznać. Szukamy przybytku, nie możemy za bardzo znaleźć. Znaczy, zaraz coś znajdziemy, ale póki co jakoś tak cały czas w topy.
Co, no byliśmy w ile? Dwóch, trzech miejscach?
No, ale tak jeździmy po mieście i szukamy i szukamy, jakoś nie możemy na nic. Nic jakoś na nic po prostu wpaść, o tak.
Dużo takich backpackerskich jest tutaj.
Backpackerskich albo z kolei takich butikowych.
A jeszcze zwracam uwagę na miejsce, w którym się stołujemy. Taka, widzicie, budka na kółkach.
I pani tutaj przyrządza.
I pani przyrządza, ma przyjaciół. Xin chào.
No i gitara. Ta zupa kosztuje nas 3,40 za sztukę.
Jupi.
O, w mordę jeża dzisiaj to trwało i nie wiem, jakoś tak bardzo zmarzliśmy, ale mamy to. Jak widzicie, pokój bardzo sympatycznie, wielkie łoże.
No ma chyba z 1,80 m albo dwa nawet.
No to kosztuje nas 34 zł. Mała wada jest taka, że jest dość słaby net, ale myślę, że jakoś damy radę. Pokaż łazienkę może jeszcze.
Tak jest. No proszę bardzo, tutaj co można robić wieczorem w Wietnamie.
Ola, chcesz się dołączyć do gry?
Nie, dziękuję. Można papieroska zapalić.
Ola, czy będzie padać? Padało? O co chodzi, że ty w pelerynie?
O, jest mi strasznie zimno i dlatego robię sobie szklarnię, aby się przypadkiem nie wyziębić jeszcze bardziej. I przyszliśmy w związku z tym również na zupę, więc grzejemy się jak tylko możemy. Ja mam zupę z wołowiną, natomiast Mariusz zamówił zupę z kawałem świnki, takim dużym.
Nie z kawałkiem, tylko z kawałem.
Tak, i teraz mamy też sałatę, zioła, kiełki. Także żywimy się tym i oby do jutra. No co, jesteśmy w fajnej miejscówce w Hoi An. To jest
Miasto krawców.
miasto krawców, ale też miasto takie na starą modłę. Bardzo ładnie jest tutaj, właśnie to stare miasto jest bardzo ładne. I jutro będziemy robić, myślę, tutaj obchody, dlatego przypuszczam, że będzie spoko jutro, jutrzejszy dzień. A tymczasem żegnamy się z wami i pa pa.
Tak, mówimy pa pa.
Pa pa!